W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni. On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Przyjrzyjmy się tej gorliwości, o której mówi dzisiejsza Ewangelia. Pan Jezus swoim zachowaniem uświadamia uczniom, że słowa gorliwość o dom Twój pochłonie mnie odnoszą się do Niego. I widzimy Go rzeczywiście, jak rzuca w twarz wyzwanie tym Żydom, którzy domagają się od Niego znaku, aby zburzyli świątynię Jego ciała, a On ją wskrzesi w ciągu trzech dni. Nie boi się i nie lęka, że nie wypełni tego, co mówi. Jest przecież Bogiem i dotrzyma słowa, ponieważ Ojciec daje mu właśnie w taki sposób odejść z tego świata i później życie mu przywróci. Usuńmy z naszego życia wszystko to, co byłoby jakimś hamulcem, czy powstrzymywałoby nas przed tym, abyśmy Chrystusa nie naśladowali w tej gorliwości. Pozwólmy, ażeby Jego Duch w pełni nas opanował, abyśmy się nie zastanawiali, czy iść mniej lub bardziej zrównoważoną drogą, ale abyśmy w całej pełni i z całym żarem szli drogą miłosiernej miłości, której Pan nas uczy i do której nas w Duchu Świętym uzdalnia. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.